Siemanko widzowie, co tam dobrego u was słychać? 5 marca 2025 roku, mniej więcej jak co roku o tej porze, dostaliśmy spodziewaną aktualizację oprogramowania dla PlayStation 3, kończącą wsparcie dla firmware'u 4.9.1 i tym samym rozpoczynając nowy cykl życia konsoli z softem 4.92. Podobnie jak w ubiegłych latach, zmiany w update'cie są kosmetyczne i sprowadzają się tak naprawdę do aktualizacji kluczy dla odtwarzacza Blu-ray, pewnych pluginów, certyfikatów SSL oraz poprawy wydajności systemu. Team PS3 Exploit jak zawsze stanął na wysokości zadania, przygotowując w ekspresowym tempie hybrydowy firmware, umożliwiający instalację Homebrew Enablera na każdym modelu PlayStation 3, od klasycznych fatów po slimy oraz super slimy, co jest niewątpliwie największą zaletą tej modyfikacji. Niemniej, na fatach oraz niektórych slimach lepiej zainstalować custom firmware ze względu na większe możliwości oraz bardziej stabilne działanie CFW w porównaniu do HEN, choć dla zwykłego użytkownika PS3 możliwości Homebrew Enablera powinny być w zupełności wystarczające. Do ogarnięcia tematu poza samą konsolą podłączoną do internetu będziemy także potrzebować peceta z dostępem do sieci, pendrive'a sformatowanego w systemie plików FAT32, pada z przyciskiem PlayStation oraz kabel mini USB, ponieważ jedyną z instalacji HFW będziemy przeprowadzać z poziomu trybu recovery. Natomiast jeżeli masz już zainstalowany na przykład HEN 4.9.1 i chcesz go zaktualizować, to ten materiał jest również sposobem, jak zrobić update oprogramowania do najnowszej wersji. Warto w tym momencie także dodać, że nie można na PlayStation 3 instalować czy też aktualizować firmware'u z uszkodzonym modułem Wi-Fi oraz Bluetooth, ponieważ sprzęt w czasie procesu wpadnie w bootloopa i wyjdzie z niego dopiero gdy niedziałający podzespół zostanie wymieniony na sprawny. Okej, po tym długim, ale za to treściwym wstępie rozpoczynamy zabawę. Przechodzimy do komputera, aby przygotować pendrive'a z najnowszą wersją hybrydowego firmware'u. No i znajdujemy się już na PSX Place, skąd pobieramy wspomniany wcześniej soft. Tu jeszcze mała uwaga, nie zamykamy strony, ponieważ za moment tutaj wrócimy. Przed zainstalowaniem HFW warto sprawdzić, czy ściągnięty plik nie zawiera błędów, w czym pomoże nam aplikacja MD5 Checker. Format pendrive'a można przeprowadzić dowolnym programem, no ale przy instalacji HEN polecam skorzystać z darmowego Rufusa. Na pulpicie mam pobrane chwilę wcześniej pliki, no i odpalam Rufusa. Do peceta wkładam pendrive'a, który właśnie został wykryty przez aplikację. W wybór bootowania wskazujemy na niebotowalne. W schemat partycjonowania wybieramy MBR. W system plików wskazujemy na FAT32. Klikamy na start, no i pendrive został pomyślnie sformatowany.
Otwieramy root pena i usuwamy znajdujące się tam pliki. Teraz w katalogu głównym pendraka tworzymy folder PS3. Otwieramy katalog PS3 i tworzymy folder o nazwie Update. Do Update kopiujemy pobrany plik HFW i zmieniamy jego nazwę na ps3update.pup. Elegancko, plik jest już poprawnie nazwany, możemy uruchomić MD5 Checker. Przeciągamy plik do aplikacji. Wracamy na PSX Place i kopiujemy MD5. Prawym przyciskiem myszy wybieramy Compare, no i wklejamy skopiowany ciąg znaków. Jeżeli otrzymaliśmy wynik same, oznacza to, że z naszym plikiem jest wszystko w porządku i możemy przejść do następnego kroku instalacji. Przy niekorzystnym porównaniu jeszcze raz pobierz HFW i powtórz powyższy krok. Możemy teraz bezpiecznie wysunąć pamięć z komputera i przechodzimy do konsoli. Ok, jesteśmy w XMB. Ciśniemy w lewo do ustawień systemu, aby przygotować konsolę pod instalację HFW. Tutaj wyłączamy ekran co nowego i ustawiamy przez internet datę oraz godzinę. Teraz możemy włożyć naszego pendrive'a do prawego portu USB PS3. Przechodzimy do aktualizacji systemu i wybieramy metodę przez nośnik danych. Hybrydowy firmware został wykryty przez konsolę i w momencie nagrywania materiału nosi proste oznaczenie 4.92. I jak co roku w tym miejscu zapewne pojawi się mnóstwo komentarzy, że mi konsola nie wykrywa pendrive'a, a ja widzę komunikat: nie znaleziono odpowiednich danych do aktualizacji. Jeżeli pen jest przygotowany zgodnie z instrukcją, to nie powinno być problemu z wykryciem go przez konsolę. Dlatego przy problemach jeszcze raz wróć do rozdziału z przygotowania pena i sprawdź, bo może gdzieś popełniłeś błąd lub spróbuj z innym pendrive'em. Jeżeli to nie pomoże, przejdź do instalacji z poziomu recovery. Po przejściu przez kilka ekranów instalacji hybrydowego firmware'u wróciliśmy do XMB. Ponieważ deweloperzy z teamu PS3 Exploit rekomendują przeprowadzić dwie instalacje HFW, zrobimy to raz jeszcze przez tryb recovery. Wyłączam konsolę. Ok, każda PS3 wchodzi w tryb recovery w taki sam sposób. Przytrzymujemy palec na przycisku Power do momentu wyłączenia konsoli.
Na chwilę puszczamy i ponownie przykładamy palec do momentu, w którym usłyszymy dwa piknięcia. No i elegancko, jesteśmy w Recovery Mode, podłączamy pada kablem USB. Wybieramy aktualizację systemu. Wduszamy Start oraz Select i ponownie przechodzimy przez kilka ekranów instalacji HFW. Instalacja zakończyła się spodziewanym sukcesem, możemy wrócić do XMB. Krok, który teraz wykonam, jest opcjonalny, ale rekomenduję go wykonać. Aby korzystać z niektórych aplikacji, HEN wymaga aktywacji systemu. Aby to zrobić, możemy teraz zalogować się do PlayStation Network, przechodząc przez dwuetapową weryfikację, lub ogarnąć to za pomocą aplikacji Apollo Save Tool już po instalacji HEN i to, który wybierzesz sposób, zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. Po zalogowaniu wybieramy zarządzanie kontami. Aktywację systemu. System PS3, gra i aktywuj system. System został aktywowany, możemy wylogować się z naszego konta. No i elegancko, przechodzimy do finalnego kroku, jakim będzie instalacja Homebrew Enablera. Otwieramy przeglądarkę internetową. Wciskamy trójkąt i zezwalamy na pliki cookie. Wduszamy trójkąt i wyłączamy potwierdzenie zamknięcia przeglądarki. Wciskamy trójkąt i w strona główna wybieramy użyj pustej strony. Następnie usuwamy pliki cookie. Historię wyszukiwania. Zawartość bufora oraz informacje uwierzytelnienia.
Wduszamy kółko i zamykamy przeglądarkę. Uruchamiamy ją ponownie, wciskamy start i wprowadzamy adres hosta widoczny na ekranie. Ponieważ PS3 Exploit od czasu do czasu lubią nawiedzać awarie, to w opisie pod filmem znajdzie się link do alternatywnego hosta na GitHubie, który również umożliwia instalację HEN oraz link do filmu, jak korzystać z tego instalera. No i w tym momencie warto jeszcze wspomnieć, że na konsoli z HEN nie możemy uruchamiać Factory Service Mode oraz instalować Control Console API, ponieważ może to nieodwracalnie uszkodzić konsolę. Na górnym pasku wybieramy ps3 hen, a następnie któryś z instalatorów i tu polecam korzystać z autoinstalera. Pobieramy niewielki plik. Wybieramy HEN Autoinstaller i czekamy na załadowanie exploitu. Niestety, kilka prób ogarnięcia tematu nie przyniosło spodziewanego skutku. Nie pozostało mi nic innego jak zamknąć przeglądarkę i spróbować raz jeszcze, po wcześniejszym jej wyczyszczeniu. Wduszając Select możemy dodać stronę do zakładek, dzięki czemu w razie kolejnego niepowodzenia szybko wrócimy do autoinstalera. A, znowu same faile. Ponownie zamykam przeglądarkę i za chwilę spróbuję raz jeszcze. No i elegancko, teraz poszło z automatu. Czekamy na pobranie pliku, a następnie nastąpi reboot konsoli. Od wersji 4.9.2 mamy nowe logo HEN, które bardzo mi się podoba.
Wciskając X na ikonie HEN odpalamy exploit i należy to robić przy każdym uruchomieniu konsoli. Czasami przy próbie włączenia HEN występuje błąd i w takiej sytuacji po prostu próbujemy ponownie. Homebrew Enabler został uruchomiony, a dzięki opcji Package Manager mamy dostęp do instalatora plików PKG na naszej konsoli. I tak jak wspomniałem wcześniej, za pomocą Apollo Save Tool możemy aktywować nasz system, dlatego przechodzimy do kompa i z Brewology pobieramy wspomnianą aplikację. Ok, na pulpicie mam otwarty root pendrive'a, z którego usuwam katalog PS3, nie będzie on już dłużej potrzebny. Aplikację po prostu wrzucamy na pendraka i teraz możemy bezpiecznie wysunąć pamięć z komputera i wracamy do konsoli. No i jesteśmy w XMB. Aby zainstalować Apollo, przechodzimy do Package Managera. Wybieramy Install Package Files, Standard i wciskamy X na pliku PKG. Instalacja zakończyła się sukcesem, możemy odpalić aplikację. Przed nami konfiguracja Apollo, która potrwa kilka chwil i tak nawiasem mówiąc, dzięki tej apce możemy w prosty sposób przenosić nasze stany gier między różnymi konsolami, a samo przypisanie save'a do innego konta sprowadza się do kilku kliknięć, więc warto mieć ten soft zainstalowany na PS3. Ok, przechodzimy do zakładki User Tools i już widzimy opcję Activate Account. W tym momencie wystarczy wcisnąć dwa razy X, aby dokonać aktywacji systemu. U mnie się to nie powiodło, bo ogarnąłem to już wcześniej, ale jeżeli w ten sposób aktywujesz system, to dostaniesz taki oto komunikat. I po resecie konsoli twoje PS3 będzie posiadać już aktywny system. Po instalacji HEN warto wyposażyć konsolę w Multimana oraz Webmana i na kanale pojawił się już film w tym temacie, no i zachęcam do jego sprawdzenia, bo zapewne ułatwi on korzystanie z obu aplikacji. A ponieważ Team PS3 Exploit szykuje nową metodę instalacji HEN z poziomu przeglądarki internetowej, bez konieczności użycia pendrive'a z hybrydowym firmware'em, to coś czuję, że już niebawem wrócimy do tematu Homebrew Enablera. No i jestem ciekaw, jak to wtedy będzie banglać. I na dziś to by było tyle. Ogromne podziękowania należą się wspierającym ten kanał, bo to m.in. dzięki wam mógł powstać ten materiał. Dzięki wam bardzo, no i piona. A jeżeli film się podobał i był przydatny, to motywująca łapka w górę oraz sub kanału jak najbardziej mile widziany. Do następnego, bye!